Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj jestem na targu w Bodzentynie. Warunki są niesprzyjające, ślisko, ale my nagrywamy. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry. Taki pomorski denty to jest samczyk, samiczka? Jaka cena? 100 zł. Za taką samiczkę trzeba zapłacić. Taka płowo ruda. 100 zł. Tylko w Bodzentynie. Te krasy pocztowe to ile od sztuki?
Staropolskie po dwie dychy.
Staropolskie po dwie dychy. I to jest tak. Para widymów czerwonych
8 dyszek.
80 zł. A to białe czubate to nie winer.
To winer.
Winer. To jest samczyk, samiczka?
A nie wiem, to młode jest.
Młode. A te czarne biolotka? Co to jest rasa?
To jest Tipler, a tamto to jest tamto. Brudek. Czap.
Czaposz. Czaposz ile?
3 dyszki.
A tipler?
Dychę.
Tipler dycha. A pan co ma? Można tutaj? Można tutaj, tylko tak? Srebrniak i brudka, tak? Jaka cena brudka? Dziękuję bardzo. No. Dziękuję ślicznie. Dzień dobry, te bocianki w jakiej cenie?
Te staropolskie?
Sztuka?
To jest młode.
Para, para, para. A to czerwone? Co to jest?
5 zł.
No ale co to jest za rasa?
Tiple.
Tiple.
5 zł?
No.
No to jak? No
<laughs>
to jednak nie 5 zł.
Dla mnie 5 zł. Dla mnie.
Niech to nagrywa.
A.
No i też tam coś kupił. Jego tam sprzedaj, zrób mu zdjęcie, wyślę go.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie.
Weź go, wyślę.
Mogę, możecie kogoś pozdrowić. Chcecie kogoś pozdrowić?
Przywiozłeś coś?
Sławka, bo ty wiesz, że Sławka mówi, co to ogląda.
Tak, tutaj.
No i co, z
Tu z kazem go chciał trafić.
Proszę, proszę kogoś pozdrowić, proszę.
Tu z kazem go powiesiły chuja.
<laughs> Nie można przeklinać, to tak nie mogę. <laughs> Będę musiał wyciąć. Dobrze, dziękuję bardzo.
Chciałem zostać w poniedziałek.
Dzień dobry, te jaśnioki w jakiej cenie?
Po 50 zł.
A ta 50 zł sztuka, tak? A para winerów?
To jest dwa samce.
Dwa samce?
Czym to jest?
To jeden, za jednego ile trzeba zapłacić?
200.
200.
A co?
Ten samiec.
To?
A to czym to jest?
To jest samica.
Jakby wziął dwa, to będzie rabat?
Będzie coś, zawsze się upuści.
No to fajnie, to miło słyszeć. Dziękuję. Dzień dobry, to na pierwszym planie ta widymka, jakie ceny?
200 zł.
200, samiczka? Ona jest jedyna, tak?
Tak, tak.
A brudki, bo to jest chyba para, tak?
Para parzysta 200 zł.
Też 200 zł. Zostało nam, a, bo to są nie czaposze, deresze, dwa deresze zostało, tak?
70 zł deresza i Budapeszty po 50.
Po 50 zł. A tu jest winerka, to samczyk, o ten trzy stówki.
Winerek samczyk. Trzy stówki za niego.
O, taki ładnie, ładnie, fajnie. Trzy stówki. Aha, czyli pokazaliśmy to już wszystkie, nie? Fajnie. Zapraszamy do Bodzentyna, dziękuję bardzo. Dzień dobry, te widymy w jakiej cenie? Bo widzę, że ma... Czy
80 zł.
to jest jedno jedyne, tak?
Para.
Para widymów.
Tak.
A tu zaraz, bo to są... Nie bij, nie bij, co robisz? Krymki, parę krymek, jakiej cenie?
Proszę?
Para krymek, w jakiej cenie?
Stówkę.
A to czarne?
Samczyk.
Ile?
Stówę.
A srebrniaki? Bo srebrniaków jest para.
Też po stówce.
Ale za parę, tak?
Tak.
A pocztowa samiczka?
20 zł.
20 zł. Dziękuję bardzo. Dzień dobry, takie króliki to w jakiej cenie? Po 3 dyszki. A te gołąbki?
To zależy. Budapeszt 50.
Ale Budapesztów jest kilka, tak? To są te porciate Budapeszty.
Tak.
50 sztuka.
Tak.
A pasiaczki ile?
Pasiaczki. Parka stówkę.
A nie newek o niebieskich bokach?
30 zł.
To jest samczyk?
Samiczka.
O, samiczka. 30 zł, taka piękna neweczka. Dobrze, dziękuję bardzo.
Jest samochodów? Jest pełno.
Dzień dobry. A ten widym u pana ile kosztuje?
10 zł.
Pawik. Para pawików.
Para pawików 100 zł.
100 zł. No ale ten jest taki kolor jeszcze. Ten ma fajny kolor, nie mogę go obejść, ale dojdę. O proszę.
O, ten jeszcze pan powie, co to za rasa, ten, o ten, tak.
To. Wołają na to murzyny, albo jakoś jeszcze inaczej, tylko kurde nie pamiętam jak właśnie jeszcze mają.
Co to, samczyk, samiczka?
To jest samczyk.
Ile taki samczyk?
50 zł.
50 zł za takiego fajnego gołąbka. Nie widziałem jeszcze takiego, naprawdę. Pocztowy ile?
Pocztowe 10 zł, samiczka.
10 zł samiczka. Fajnie. I została nam to biało-czarne. Też. O to.
To jest murzynek.
Murzynek.
10 zł.
10 zł. A.
Filmik będzie?
Będzie, proszę pana, będzie.
O, dzięki, dzięki, bo jak jestem w Anglii, to mam co oglądać. Napisałem, kiedy będzie z Bodzentyna.
No jest, ale
To mam co oglądać.
ja mam za daleko trochę do Bodzentyna, ale przyjeżdżam. Nie ma sprawy. Proso 25 kilo ile?
15 kilo 20 zł.
A, 15 kilo, 20 zł. Dziękuję ślicznie. Dzień dobry. Dzień dobry. Takie piękne brudki, bo wszystko jest obrączkowane.
Tak.
Ile od sztuki?
Od 30 zł do 60.
Od 30. To ten, który to 60 zł kosztuje na przykład?
Ten czarny.
Ten czarny. Aha.
Kawowy, ten z pełną brodą.
O, ten kawowy jest o taki, a bo on.
To są same samice, to są same.
Tak, bo ze względu na barwę chyba, tak?
Tak.
A, to są samczyki. To są samczyki, ale tu mamy jeszcze przeplatane, widzę, że tak. I srebrniaki, jasne, pasiaki, te z siodełkami, nie?
Karpiaty.
Karpiaki, no, karpiaki, a to albo Budapeszt też jest, no właśnie.
Jak Pasiak też jest. Płatki, Budapeszt. Widyn Polski.
Widym Polski ile? O.
60 zł.
A ten pasiak?
Pasiak 50.
A jaśniak? Bo to, ten jaśniak jest czubaty, nie? Perłowy znaczy.
Perłowy pasiak.
Perłowy pasiaty ile?
50 zł.
No proszę. I co nam zostało? Jedna rasa tu jest, widzę.
Murzynki.
Murzynki. Ile od sztuki? Bo są...
Bez ramci po dyszku, a z rabciami po 25.
A czubate?
Po 25, bo one właśnie mają kosmy.
Aha, aha, bo rozumiem, po 25. Zapraszamy tylko do Bodzentyna. Dziękuję ślicznie. Dzień dobry, ile takie?
Po dwie dychy.
Po dwie dychy. To są te jaśniaki, tak?
I wylotka 3, tak.
Dzięki śliczne.
YouTube?
Tak właśnie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ile taka parka? Bo to są
Egierskie.
Egierskie, egierskie. Ile taka parka?
60 się ceni.
60 się ceni. Mhm. A ten Budapeszt?
5 dyszek samiczka.
5 dyszek. Egierskie 60, Budapeszt, egierskie para 60, tak?
Para, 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 para.
Tak, zapraszamy do Bodzentyna. Super. Egierskie. Dziękuję bardzo.
Nie ja.
Dzień dobry, taka kasztanka u pana to ile? Dyszkę. Pocztowy, taki biały ile? 15. Niebieski? Dyszkę. A tu jest tak, pers, to?
To zamojskie.
Zamojski, zamojski.
15 zł.
15 zł. No, a ten z grzebykiem, srebrniak?
15.
Też 15. O, dziękuję ślicznie.
A ten głupi, no to co kurwa będzie z tego? W domu tego jest kurwa zerwiesza, bo to nie lepiej.
SMS-a napisał. Wie pan co?
Dzień dobry. Na YouTube można?
Można.
To fajnie, zaczniemy od...
Siwek.
Jeszcze raz poproszę, bo kurde zawaliłem sprawę. Nie włączyłem kamery. To karier samiczka
Samiczka, tak. Samiczka, tygryska, samiczka. Bociany młode, dwa i siwek.
i siwek. Tak, to ile teraz za bociany? To jest para parzysta bocianów? Czy dwa?
To są dwa młode, samczyk, samiczka, ale tak, gnieździaki.
Ale gnieździaki. Mhm.
40 zł sztuka.
40 zł sztuka. A karier
Karier samica 70 zł.
70 zł. To pocztowe tygrysek?
Samiczka 20 zł. Ej, Budapeszty.
A Budapeszty, ale Budapeszty są te łapciate, łapciate.
Łapciate, tak.
Ile taka para?
Po 20 zł sztuka.
20 zł sztuka. I zostało nam ten. To o właśnie na wprost.
Siwek, murzyn, 25 zł.
Siwek, ile taki? 25 zł. O, dziękuję ślicznie.
Te to gołąbki. To naprawdę są opale. Ale ten mi się podoba. O ten tu, ten na wprost. Ile taki? O właśnie, ale piękny. A ten drugi opal? Tak samo pół stówy? O, widzi pan, o, to już jest co innego. Już jest. A te białe pocztowe ile? A to nakrapiane pocztowe? To co, to samiczka chyba, nie? Ale tu ma pan tego. To jest rysia, nie? Ryś samczyk? Ile? O kurde, to naprawdę tanio. A ten pocztowy czerwony to dwie dychy. O, wszystko jasne. Dziękuję bardzo. Udanej sprzedaży życzę. To dzień dobry. Taki jaśniak to ile?
30 zł.
To samczyk, samiczka?
Samczyk wyloci.
Wylocik, super. A ten biały pocztowy ile?
Zależy który. Jest Portugalczyk, Niemiec. Portugalczyk 100 zł. Niemiec.
A pokazałby pan tego Portugalczyka. No jeszcze nie miałem przyjemności zobaczyć Portugalczyka. O.
Proszę bardzo, jaki piękny Portugalczyk.
To pisze. Aha. Samczyk.
Samczyk.
Stówkę trzeba wyłożyć. No to już pan na pewno jakieś mutki po nim ma, nie?
Stówkę. Tak.
I jakie daje? Połowę?
Tak.
I co tu jest jeszcze zagranicznego?
Jest to Niemiec.
Ale z Bitte Melden albo Bitte Angerufen?
Samczyk Niemiec.
Czy tylko jedna obrączka? Jedna obrączka, tak?
Jedna obrączka.
Aha, to jest
15.
2015 rok. 2015 rok, aha.
DV.
DV. Portugalczyk. I to już więcej nie ma zagranicznych.
Nie ma zagranicznych, dwa tylko jest.
Ale to pan do związku należy, lotuje pan gołębie, tak?
Lotuje w Radomiu.
No, wszystko jasne. Piękne ptaki, aż miło. A pozostałe ile od sztuki?
30 zł.
30 zł. Zapraszamy do Bodzentyna. Dziękuję ślicznie, udanej sprzedaży życzę.
Tak, brudki 100 zł.
100 zł para.
Tak.
Teraz te białe bociany po 3 dychy, to jest od sztuki.
Po trzy dychy.
Ale ma pan, a to żółte takie, co to jest?
Ile?
Tipler. Samczyk, samiczka?
A sam się
Ile za takiego tiplerka trzeba zapłacić? Dwie dychy. I te są te wiedeńskie.
Wiedeńskie.
Wiedeńskie ile od sztuki?
80 zł.
80 zł sztuka wiedeńskie. Zapraszamy do Bodzentyna. A tu też wiedeńskie.
Wiedeńskiej, tam co tam jest? I też tiplerek. O i brudek. A brudek ile ten biały?
Samica żółta.
Ile?
60 zł.
Zapraszamy tylko do Bodzentyna. Proszę zobaczyć, jak piękne gołąbki. Dziękuję bardzo. A te u pana, dzień dobry. To te z testy ganianych, tak?
Czaposze.
Czaposze. Ile czaposze od sztuki?
30-40 zł.
Proszę bardzo. I tu też czaposze wszystkie?
Nie, nie.
Nie.
Deresze są wiedeńskie.
A, deresze, a właśnie. Bo te deresze to już widzę. Ten z prawej jest, o ten co poszedł, to jeden deresz. Dwa.
Tam drugi.
A, tam drugi. Wiedeński. Wiedeński to jedno, nie?
Para. Czarna samica i kolorowy samiec.
A, dwa. Po ile wiedeńskie?
70 zł za parę.
I coś jeszcze żeśmy nie powiedzieli. Te czarne białolotka. O tu
Czaposze. Para zwabiona.
para wabiona. No, zapraszamy do Bodzentyna. Dziękuję ślicznie. Tak. Na YouTube, na YouTube. Dzień dobry.
Papugi faliste.
Papugi faliste, no bo to nie ma w ogóle od góry i mamy
Co?
to te trzy. Ile od sztuki? O te, o tak, o tak.
25 zł sztuka.
20. To są same faliste, nie ma nic innego.
Same faliste, nie ma nic innego.
Tak. Po 25 zł sztuka, czy jest coś droższe?
Nie, jednakowa cena.
Po 25 zł. Papugi faliste po 25 zł.
Żeby się zbierać pomału, kurwa.
To jak sypie już.
Dzień dobry, a te kremeczki w jakiej cenie? Para?
Trzy dychy.
3 dychy. A te jasne
Srebrniaki, to dosyć kapce.
Po pół stówki sztuka.
po pół stówki. I tutaj tak samo, po pół stówki.
To samo.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, ubyło coś dzisiaj?
A 4.
4, no to dobrze. Zacznijmy od tych, to są winerki, tak?
Tak.
I 4 winerki i Budapeszty 2.
Budapeszt. Tak.
I
4 winerki, para Budapeszt.
to ile taka para Budapesztów?
3 dychy.
A winerka od sztuki?
25.
O, to już wiemy. I zostały nam te murzynki i srebrniaki.
Murzyny i srebrniaki.
Murzyny od sztuki ile?
Dycha.
10 zł. A srebrniaki?
Po 30.
Po 30 zł, bo one są i te jasne. A ten srebrniak jest ten karpiak.
Karpiak.
Cztery jasne i jeden karpiak.
Dziękuję ślicznie. Dzień dobry, witam dzisiaj.
Dobry, dobry. No brudki są, somy, karpioki.
Ale wczoraj był udana.
No jak poszły wczoraj, koniec.
No to najważniejsze. Brudki, ile taka para brudków?
60 zł.
No bo tu jest jaśniak i perło.
I perłowy pociąg.
Ile jaśniak?
Dwie dyszki.
I perłowy też nie dysz.
Też.
Ale krótkie nie poszły, bo widzę, że krótkie nie poszły.
Nie, nie, krótkie nie. Nie poszły.
Krótkie to są młode.
Berlinki, ta.
Maściuchy, nie?
Maściuch.
Ile taka para maściuchów?
6 dych.
60 zł.
Słuchaj, za tę miesiączkę ile chcesz?
To nie z Mariana, to nie moje.
Ile chcę za nią?
A nie wiem, dychę chyba.
A to czarne nie wiesz co ma, czy samca, czy samica, co to jest?
Który?
To takie, wiesz...
To ten białogon? Nie wiem. A to będzie samczyk.
A te na górnym planie ile chcą sztuki?
Po 3 dychy.
Po 3 dychy.
Weź no drytnij do niego, ile on chce za to, jadę do domu.
Dziękuję bardzo. Dobrze, dzień dobry. Taki widym w jakiej cenie? Bo to jest jeden pojedynczy, tak?
Jest jeden.
Ile taki?
25.
25 zł. To samczyk, samiczka? A pocztowy biały ile?
Dyszkę. Obrączkę.
Z obrączką. A pozostałe? Pozostałe? Po ile? Po dyszce?
Po dyszę to po 20.
To 20. Aha, to 20. A to nie ma zagranicznych, to same polskie. A takie białe? O, ta
Białe 50 zł.
50 zł.
Czarne.
Czarne łapciate. O, to jedno jest łapciate.
Ciate, tak. Łapciate, czarne takie.
Ile takie?
50 zł para.
Też 50 zł.
50 zł czerwone.
Czerwony, piękny, taki stalowy. Ile taki?
40 czerwone.
40 samczyk. A szpaczek?
15.
I została nam niebieska samiczka.
Samiczka to 10 zł taka.
Mhm. Nie, no ładny gołąbek. Ładne gołąbki. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję, zdrowych, wesołych świąt życzę Państwu. Do zobaczenia.
Tak, tak, tak.